Witam, teraz będziemy na uproszczonym tym razem grać. Na uproszczonym. Tak w ogóle to zostaw łapkę w górę i subskrypcję. Witam, witam. Lecimy do gry. Dus, grupa Teta. Grupa Teta lepsza. Dlatego nie lubię tej mapy i tej mapy. Bo są totalnie słabe. Ale to mogę lubić jeszcze lepiej. Ale ta jest najlepsza. Najgorsza. Co to będzie za mapa? Inferno. Spoko mapa. Idzie do antyterrorystów raczej. Bo lubię rozbrajać bomby w akcjach. Dlatego super. Inferno to jest fajna mapa bardzo. Jedna z najlepszych. A, nie mogę. O. Wygrywamy w sumie. Co jest? I w ogóle czemu ja dołączyłem już 6? O mój Boże, ale ładny skinek. Ładny skinek. Dobra, weź się skończymy i tyle i kupuję sobie. Ile mam hajsu? 3700. Stać mi na kałacha chociaż. Nie gram na turniejowym, bo stracę pewnie rangę. Dlatego lecimy, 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 lecimy. Baba nie dam się nabrać. Łocie, panie. Wow! Musiałem się poświęcić. Straciłem dużo AP, ale zabiłem jedną osobkę. Nie ma tam frajera. Dobra, nie ma. Nie ma tu żadnych gości. Pewnie pomyślą, że idziemy na B. Ale byku, nie idź na B. Weź tą bombę, podłóż, a nie. Podłóż ją. Tam jest bomber. Dobra, no przecież jesteśmy... Podłóż to! Jaki down. Czem... On nie wie chyba, co to jest bomba.
Poczekaj. Tak, wyrzuć go. Ej, dostaniemy bombę? Dostanę bombę? F1. Trzeba go wyrzucić, tego debila, nie. Jak się ustawa głosowanie? Czy go wyrzucić, tego bombera, bo nie podkłada bomby. Typowy debil. No nie! Myślałam, że mnie nie zauważył. Policzcie, ile było śmierci. Jak ktoś policzy, to nice. 7 sekund. Przegrywamy. No zabij tego! Ej, jak to wygląda? Pozdro, ładne widoczki. O, ty. Dobra. Ty teraz nie jesteś bomberem, więc masz farta. Bo tak to bym cię z sensownością zabił, jakbyś był na turniejowym. Z sensownością wielką. Bo co stracę 150 hajsu. A trafił nam się jakiś debil totalny. Co jest? O, łocie pa... Jezus, myślałam, że... Ty, dobrze, ta, spal mu ryj. Dobra. Kogo się zaobserwować? Jak chcę potworzyć śmierć? Jak się potworzyła śmierć? Monster Weapon. Dobra. Dobra, tego sobie oglądam. Tego chciałam, o tego. Poseidon. Poseidon się pisze przez I czy I? Poseidon. Poseidon taki, że umarł. Poseidona się nie da zabić, a on umarł. Czyli on nie jest Poseidonem. Ty, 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 ty. Dobra, idę sam. Ha, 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 ha. Nie! Twardość.
Jakby był na turnieju, to by jej nie rozbroił na 100%. Dobra. Lecę. Lecę go. Czemu on wyrzucił to poza pole, jak to było niepotrzebne? Ok. Czy ja mogę? Kawał dobry, ale... Kawał dobry. Łocie pa... Nie! Miałem 0 HP. Haha, on ma 12. A ty... Czemu? Czemu my to wygrywamy? Dobra, sprawdzam, ile filmik trwa. 7 minut. No tak, wygrywacie, ale jest ostatnia gra, punkt meczowy chyba. Lub nie. Ale jest remis, to będzie grasz w drużynie terrorystów, to akurat wiem, ale... Po co mi ta informacja dał mnie? Flashbang, flashbang. Ej, ale ja przepraszam, czemu jestem Polakiem, a oni tu mówią po angielsku? Nie lubię język angielski, ale mi się nie chce pisać po angielsku. Bo nie umiem wszystkich słów. O ja cię. Oślepłem. Sam oślepłeś. Idziemy do tego downa. Ok. Tego skoka umiem, bo jest łatwy akurat. Myślałam, że ktoś przeładowuje broń. Jeszcze ktoś nie z mojej drużyny. A takich gałganów dosyć nie lubię. Dlatego lepiej ty gałganie! Śpi! Kurczę no. Lubi spis. Lubi spis. On lubi spis. Podkłada. Wygraliśmy!
Mistrz kuchni? Co on przekraja kogoś nożem, czy co? Podpalacz, tak. To jem wyborowy. Zagramy sobie jeszcze jedną mapę, ale no, to jest już koniec odcinka, to adios, zostaw łapkę i subskrypcję. Ok. To robimy następny odcinek. Pyk.